Zbliżamy się do 15 sierpnia, stulecia Bitwy Warszawskiej. Ten rok jest wyjątkowy, rok 2020. 100 lat temu Polska stała się pewnym murem armii, która zmierzała ze wschodu w stronę Europy. Wojna, która została wpisana do najważniejszych wojen światowych, tak naprawdę jeszcze mało znana na świecie, no właśnie dzięki temu, że została zatrzymana tutaj w okolicach Warszawy, od wschodniej części Warszawy aż do północno-zachodniej trwały walki. Stąd ten wymiar wojny, Bitwy Warszawskiej jest bardzo ważny ze względu tego zatrzymania tego ruchu społecznego, gdzie wszyscy się zebrali do tej walki. Zachęcamy wszystkich do świętowania, do celebrowania. Stulecie Bitwy Warszawskiej jest dość ważne i też ma swoje upamiętnienie w całej Polsce. Są ronda Cud nad Wisłą, skrzyżowania, ulica Bitwy Warszawskiej. Tych miejsc jest ogromnie dużo i przez ostatnie laty ta Bitwa Warszawska była bardzo w Polsce doceniana i to stulecie Bitwy Warszawskiej nie możemy o tym zapominać.